Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w niesamowitym unboxingu, bo to, co tutaj przyszło, ma potencjał zmienić moje dotychczasowe, no można powiedzieć, że życie, bo skoro spędzam przed kompem kilkanaście godzin dziennie, to jest to bardzo mocna część, część mojego życia. No i zaraz zresztą muszę Wam otworzyć to, bo, bo, bo bez tego, bez tego słowa no nie będę w stanie Wam powiedzieć, co w takim moim życiu przy siedzeniu na komputerze może zostać mocno zmienione. Chociaż już pewnie macie to w tytule, ale to, no tutaj mam bardzo duże, oj bardzo duże, oj bardzo duże oczekiwania co do tego produktu. A jest nim ah, Sony Inzone H dziewięć. E, I tak, to są słuchawki, co do których ja mam potężne oczekiwania, bo oczekuję, że to będą moje następne daily słuchawki, że zastąpią G siedemset trzydzieści trzy, z których bardzo długo korzystałem, ale tak, uwielbiam słuchawki bezprzewodowe. E, bardzo, bardzo, bardzo. I to jest priorytet w siedzeniu dla mnie na kompie, żeby słuchawki były bezprzewodowe. A tutaj dostajemy słuchawki Sony. Słuchawki gamingowe, ale absolutnie teoretycznie top tier. W sensie powinny być najlepsze. I e, oczywiście te słuchawki wysłało mi Sony na wypożyczenie, takie długoterminowe, ale jednak. E, I ja dla Was je przetestuję. Patrzcie, tutaj jest zaklejona zaślepka, ale jest naderwane pudełeczko. No, nie lubię naderwanego pudełeczka. My sobie naklejeczkę delikatnie, chirurgicznie przetniemy i sprawdzimy sobie te e, już te, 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 te soniacze. Oczywiście pełna recka u mnie też będzie, już e, po takich wrażeniach. Najpierw sobie je odpakujemy, sprawdzimy, jak one się mają, jak one wyglądają. To dzisiaj takie pierwsze wrażenia, głównie wizualne, a dźwiękowe i tak dalej, to już sobie omówimy innym razem. Bardzo ładne pudełeczko. Pudełeczko oczywiście trafi gdzieś sobie na szafkę albo tutaj i będzie w tle. E, no strasznie się jaram, bo no takich słuchawek premium mi brakowało troszeczkę. G siedemset trzydzieści trzy dobrze się sprawowały, ale tutaj oczekuję czegoś absolutnie top. Naprawdę bezkompromisowego. Tak prezentuje się pudełko. Tu mamy słuchawki, tu mamy kabelek bodajże U S B typ C, przynajmniej taką mam nadzieję. Tak, typ C, który generalnie tu zostanie. Tyle mam tych kabli U S B typ C tutaj, że więcej mi nie potrzeba. Tutaj jest jakaś dokumentacja, którą z ciekawości nawet sprawdzę, co ona, co ona tutaj zawiera.
Mamy naklejki, wow, więc mamy plusy do F P S-ów. No i tutaj mamy już standardową taką papierologię wymaganą przez, e, jakby no choćby Unię czy inne państwa, jak jakiś nowy produkt się wprowadza. Tego możemy się pozbyć już teraz. Tutaj mamy nawet instrukcję obsługi. Fajnie, bo, bo o, można do telefonu. No tak, bo one mają zarąbiste, są też pod tym względem, że mają Bluetooth i właśnie, e, dwa przecinek cztery gigaherca i tym się absolutnie jaram, że mają te dwie technologie. No i dobra, mamy bardzo ładny dongiel, e, e, na dwa przecinek cztery gigaherca. Wiecie, no, ja tutaj liczę, że dźwięk będzie bardzo dobry, no bo to są jednak Sony. Ja pamiętam jeszcze, jak oczywiście Sony było dalekie od wypuszczenia tych słuchawek, bo to było jakieś cztery pięć lat temu, e, kiedy chciałem sobie kupić Sony, te takie W X-y, tak, W X seria, te takie pierwsze słuchawki, które miały taki noise, e, noise cancelling, te też zresztą mają, bo miały, bardzo fajnie grały, strasznie mi się ich dźwięk podobał, e, i chciałem sobie je kupić, ale, ale, e, po tym jak pisałem do Sony i tak dalej, oni powiedzieli, że nie dają gwarancji, że na Bluetooth nie będzie opóźnień. Na Bluetooth mogą zawsze wystąpić opóźnienia. W związku z tym na długie, długie lata porzuciłem pomysł kupienia Soniaczy do kompa. A tutaj w końcu są. W końcu są Inzony i fajnie, że Sony samo mi zaproponowało wysłanie ich, bo to są słuchawki, na które być może czekałem lata i zamiast W X-ów właśnie dostanę te słuchafony Inzony, czyli H dziewięć. Bardzo ładnie wyglądają, świetna jakość tutaj materiałów, taki matowy plastik, bardzo fajnie się to prezentuje. Tu mamy mm, taką skórę, to nie jest skóra, to jest, to jest coś imitujące skórę i dobrze, ja jakby jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Aczkolwiek najlepiej to jestem zwolennikiem materiałowych takich tutaj em, zauszników. Zobaczymy, jak będzie tutaj to ucho w tych słuchawkach oddychać. Tutaj mamy podobnież tą samą skórę w cudzysłowie, e, na pałąku. Szkoda, że nie na całości, tylko na kawałku, bo tutaj już na krawędzi nie mamy e, i pytanie, czy nie będzie nam to troszeczkę naciskać na głowę. Mamy też mikrofon. Jednego żałuję, bo wiecie, ja rzadko korzystam z mikrofonu. Zanim założymy i pierwsze wrażenia z założenia, to odnośnie tego mikrofonu. Ja rzadko korzystam z mikrofonu, więc ja wolałbym, żeby go tutaj nie było i żeby te słuchawki były takie czyste wizualnie, takie bardzo, bardzo ładne. Ok, on tutaj jakoś bardzo nam e, stylistycznie nie wybija tych słuchawek z tego eleganckiego looku, bo przyznacie, że wyglądają naprawdę bardzo ładnie i elegancko, jak na sprzęt gamingowy. E, jak ogólnie na słuchawki nauszne, bardzo ładnie się prezentują. No, kolorystyka taka aż nadto oczywista, nawiązująca do PlayStation pięć, E, I dobrze, bo P S A pięć też muszę w końcu kupić. Swoją drogą Sony, wiecie, przysłaliście już słuchawki, to może i Playaka przyślecie. Żart, może kiedyś kupię sam, ale jak przyślecie, why not? E, bardzo dużo przycisków, oczywiście nad tym będziemy skupiać się w e, tej mm, recenzji głównej, ale mamy głośność na potencjometrze, oczywiście innego rozwiązania, no akceptuję, ale generalnie wolałbym nie. Mamy noise cancelling, bardzo fajnie, że jest, natomiast powiem szczerze, ja, i nie wiem, czy tu jest taka funkcja, ale o tym się przekonamy, wolałbym wręcz podbijanie dźwięku, bo wiecie, jak ja w domu siedzę, zaraz, także zaraz je będę zakładał, że jedno ucho mam odsłonięte, żeby zawsze słyszeć, czy ktoś mnie nie woła i tak dalej. A jakbym miał podbijanie dźwięku, czyli wiecie, rozpoznaję dźwięk, że ktoś coś do mnie mówi i woła i automatycznie słuchawki to podbijają, to wtedy to było fajne rozwiązanie, nie wyglądałbym jak debil z jedną słuchawką na uchu, a drugą gdzieś z tyłu. Fajnie by było, jakby było takie rozwiązanie, o tym się przekonamy, czy jest. Tutaj mamy przełącznik Game Chat. Bardzo fajną rzeczą też jest, jak czytałem o tych przełącznik Bluetooth, tutaj mamy włączanie, wyłączanie słuchawek i wejście na U S B. A sam mikrofon wyciszamy i włączamy, robiąc cyk, cyk, nawet słyszymy takie cyknięcie i on się wtedy włącza, wyłącza. Eee, Bardzo fajną rzeczą jest jednocześnie nadawanie zarówno po Bluetooth, jak i po dwa przecinek cztery gigaherca. No, powiem szczerze, to będzie być może dla mnie nawet killer feature. Bardzo bym chciał na przykład mieć mikrofon i dźwięk po Bluetooth i jednocześnie osobny dźwięk po dwa przecinek cztery gigaherca. No wow, jak to będzie działać, to, to mega. No bardzo ładne i zakładamy teraz pierwsze wrażenia, jak to siedzi na głowie. Bardzo wygodnie, bardzo mocno jakby od razu wytłumiają dźwięk same w sobie te, te, te połąki. Do, właśnie to jest fakt, że do takiego dobrze zrobionego noise cancellingu musi być wytłumienie fizyczne też bardzo dobre, bo co z tego, jeżeli będą nam robić tą odwróconą e, sinusoidę, czy też tam odwrócony odwrócone spektrum dźwięku, żeby wyciąć pewne rzeczy, będzie nam robił A N C, jak będzie do nas dolatywać masę dźwięku poprzez właśnie no, gdzieś tutaj bokiem, więc to musi być zniwelowane. Powiem szczerze, zastanawiam się, o, są regulowane, o, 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 cudownie, ale też bardzo pięknie, płynnie są regulowane, więc o, kurczę, fajne, wygodne, bardzo wygodne. A w ogóle wydawało mi się, że G siedemset trzydzieści trzy to jedne z najwygodniejszych, o ile nie najwygodniejsze słuchawki. Tu mogę powiedzieć, że jest równie dobrze, o ile nie lepiej. Mamy też ten mikrofonik, go będziemy sobie później testować. Nie no, dobra, zróbmy jakieś pierwsze wrażenie dźwiękowe. Ojej, masakra, jak to wycina, jak, jaka jest różnica po złożeniu. Dobra, zróbmy sobie tak, że Cyk, tutaj mamy w ogóle P C, P S pięć. O, przełącznik. W-, w-, włączmy sobie to. I teraz odpalmy sobie słuchawki. Tutaj sobie odpalimy je tutaj. Jakiś dźwięk się pojawi, czy coś? Pytanie, czy są naładowane, mogą być rozładowane. Może być też taki problem, więc tutaj sobie wyciągnijmy kabel U S B typ C. Podłączymy sobie. Dużo mamy tego kabla. Teraz jeszcze raz spróbujmy sobie włączyć. O, teraz coś się, coś się zadziało. Nie mamy natomiast żadnego indykatora. O, coś, coś tam się dzieje i mamy już je tutaj. Inzone, Inzone H dziewięć i H siedem. Ha, czyli, e, H siedem? Inzone H siedem? Są takie? Inzone H siedem. Są już, są, bo już myślałem, że jestem taki sprytny. Eee, a ja dostałem H dziewięć, czyli jakiś wyższy. Aha, bo ten wyższy model ma pewnie noise cancelling, ten niższy nie. No dobra, włączymy sobie jakieś, e, jakieś YouTube Music mm, i coś sobie tam włączymy, jakąś, jakąś losową muzykę. E, o, włączymy sobie. Bardzo fajnie grają, dużo lepiej niż G siedemset trzydzieści trzy. Oj tak. Ale to już, to już może więcej po recenzji, jak sobie posprawdzam trochę więcej tych rzeczy. Ale strasznie jest. Jeszcze, jeszcze się zastanawiam, jak... Nie wiem, kiedy jest... O, teraz jest pewnie noise cancelling, bo o tak. Bo sa-, nawet sam siebie zacząłem ledwo słyszeć, jak, o, jak go włączyłem. Coś z basem. Mam wrażenie, jakby dźwięk był taki troszeczkę... A nie! Teraz wleciała ta taka głębia. No, powiem wam szczerze tak, to jest bardziej niż pewne już w tym momencie. E, już... O, jeszcze... O, tutaj jak przyjemnie. Wow. Tutaj już fajnie, to fajnie gra. Czyli w takich rockowych dźwiękach, jak ja lubię, to najlepiej, najlepiej będą się sprawdzać. Przynajmniej teraz tak.
Wow! Powiem Wam szczerze, ja jestem, ja jestem, ja jestem kupiony przez te słuchawki. Ja jestem kupiony totalnie przez te słuchawki. Mega, mega się jaram. No to jest bardziej niż pewne, że to są moje nowe daily, bo no są to słuchawki, które absolutnie są top, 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 top. I e, no co tu dużo mówić. Takie top słuchawki muszą zostać moimi nowymi daily, a miałem wiele słuchawek na testach, e, lepszych, gorszych. E, I powiem Wam szczerze, no na tych pokładam największą nadzieję. No zobaczymy, czy koniec końców faktycznie będą moimi daily, czy może gdzieś tam się w trakcie rozmyślę, e, bo coś mi nie spasuje, ale o tym oczywiście dowiecie się na recenzji. Musimy troszeczkę odczekać. Pytanie, kiedy wleci ten unboxing, bo może się okazać tak, że już za niedługo będzie recenzja, bo na przykład Wy to oglądacie, a ja już je testuję dwa tygodnie. Ale może być też tak, że Wy to oglądacie, a ja jeszcze będę je chciał z dwa tygodnie potestować, bo chcę się przekonać, chcę sprawdzić, bo to nie jest tylko i wyłącznie test słuchawek. To jest egzamin na moje jedno z głównych narzędzi pracy, bo słuchawki bezprzewodowe są dla mnie turbo, turbo ważne w pracy na komputerze. Naprawdę. I o ile nie najważniejsze. Ja na przykład sobie coś za, za, załączam na YouTubie i robię masę innych rzeczy po całym mieszkaniu, pokoju i tak dalej, więc te słuchawki muszą robić robotę. Dobra, dzięki za dzisiaj. Dajcie znać, czy mieliście styczność, czy może widzieliście jakieś inne recenzje, czy, czy może macie te słuchawki. Dajcie znać, co myślicie. No i czy, czy podoba Wam się, yy, czy czekacie na recenzję taki, tych słuchawek. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie, a ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.